Ludu Grecji! Nadchodzi bogobójca! Schowaj swe dzieci w domu! Zamknij burdele na cztery spusty! Nie wznoś modłów do bogów, albowiem bogowie nic tu nie pomogą! Kryjcie się przed jego gniewem i nie śmiejcie z jego sandałów, albowiem są to sandały apokalipsy. Oto powraca ten, który morduje bogów. Kratos, czyli najtwardszy skurwiel w historii gier. Witajcie, nazywam się Kwazariusz z Gaminu i jestem twórcą kroniki dla graczy Gamer9, a to jest pieśń o God of War Collection Volume 2 w wersji na PlayStation 3. Gry wchodzące w skład kolekcji zostały wcześniej wydane na PSP. Teraz można już zagrać w praktycznie wszystkie części God of War na PlayStation 3. No, poza tym Gowem, który wyszedł na komórki, ale kogo by on obchodził. Pierwsza odświeżona kolekcja zawierała tytuły z PlayStation 2. Teraz nadszedł czas na drugą, a w niej znajdziemy odsłony dotychczas dostępne jedynie na PlayStation Portable, czyli Chains of Olympus oraz Ghost of Sparta. Obydwie zremasterowane w HD i z dodanymi trofeami. Zobaczmy, jak się prezentują te opowieści na dużej konsoli stacjonarnej. Oto Kratos. Kratosa zapewne już znacie, gdyż jest najbardziej wrednym bydlakiem w historii gier. To facet, który na co dzień pożera małe dzieci i popija je koktajlem z łez oraz płynnej lawy. Inni ludzie grają w piłkę nożną, kopiąc piłkę. Kratos gra w piłkę nożną wilkami. Wyobraźcie sobie, co by było, jakby Euro 2012 było mistrzostwami w piłce wilczej. Oglądałbym. Chains of Olympus opowiada historię sprzed pierwszego God of War, kiedy to Kratos nie miał jeszcze na sumieniu żadnego boga. Mimo to nie przeszkadza mu to już na samym początku obić ryja maszkarze wielkości kilku autobusów. Piętrowych autobusów. Herakles może i pokonał w kołysce węża, ale Kratos zapewne udusił swoją pępowiną aligatora. Jeśli sądzicie, że robił epickie rzeczy dopiero w pierwszym God of War, to powinniście mieć świadomość, że bywał w Hadesie i Tartarze już wcześniej. Klepał bogów i tytanów po pyskach, zanim zabrał się za bardziej regularne zarzynanie ich. Fabuła Chains of Olympus jest prosta i naiwna, ale nieźle napisana. Jedna scena na polach elizejskich robi wrażenie tym większe, iż ujawnia ludzką naturę Kratosa i zawiera wiele dramatyzmu. Opowieść w drugiej grze z zestawu, Ghost of Sparta, osadzona została pomiędzy pierwszym a drugim God of War trylogii głównej. Nasz nowo mianowany bóg wojny podąża na Atlantydę, aby odkryć kryjące się za tajemniczą wizją prawdy dotyczące jego rodziny.
Nic więcej nie powiem, ale jest jeszcze bardziej epicko. I tak, jeśli zastanawialiście się, dlaczego Atlantyda zatonęła, to myślę, że odpowiedź jest oczywista. Kratos. Ten facet jest jak chodzący zwiastun zagłady. Nie tylko ludzie giną wkrótce po napotkaniu go. Czemu Troja spłonęła? Bo Kratos chciał zapalić papierosa. On naprawdę jest takim złym Chuckiem Norrisem gier video. Fabuła obydwu omawianych gier jest w swoim specyficznym stylu naprawdę niezła i pokazuje protagonistę, którego jeszcze trochę da się lubić, zanim całkowicie stał się napędzaną nienawiścią maszyną zagłady z trzeciej odsłony głównej trylogii. I trzeba przyznać, że zarówno Chains of Olympus, jak i Ghost of Sparta dostarczają kolejne odpowiedzi na pytanie, czemu taki się stał. Sama konwersja z PSP wyszła naprawdę przyzwoicie. Obydwie gry całkiem nieźle prezentują się w HD i chociaż słabiutkie tekstury wraz z prostymi modelami postaci kłują w oczy, to efekty specjalne, świetne projekty otoczenia i wyśmienite animacje ratują sytuację. Naprawdę nieźle to wygląda, a w szczególności Ghost of Sparta jest dość ładną grą, nawet na dużym ekranie. Chociaż można tu i ówdzie zauważyć, że przeskok między platformami nie odbył się bez ofiar. Ot, popatrzcie chociażby na ten oto fragmentarycznie przezroczysty kawałek skały. A może ta skała ma po prostu kamuflaż optyczny jak u Predatora? Symfoniczna muzyka i głosy postaci są wyśmienite, chociaż zabawna jest sprawa z lokalizacją. Chains of Olympus nie występuje w wersji zlokalizowanej i będziemy zmuszeni grać w języku angielskim. Tymczasem Ghost of Sparta jest już w pełni zlokalizowany, ale nie pozwoli nam wybrać języka w opcjach. Jeśli chcielibyśmy zagrać po angielsku, musimy zmienić język konsoli. A sama lokalizacja jest naprawdę przyzwoita na poziomie God of War 3, chociaż można mieć zastrzeżenia do niektórych głosów. Rozbawił mnie za to jeden błąd w tejże lokalizacji. Posłuchajcie, co do powiedzenia ma nam Erynia, córka Thanatosa.
Призрак Спарты, убийца богов.
Erynia? A może powinienem powiedzieć Rusłana Erynia Thanatosówna? Dla porównania w angielskiej wersji mówi po angielsku.
Ghost of Sparta, the Godslayer.
Więc ten rosyjski w jej ustach w wersji polskiej nie jest jakąś artystyczną wizją twórców gry, a zwyczajnym błędem dopasowania ścieżek dźwiękowych. Rozgrywka to typowe dla God of War napierdzielanie w przyciski, czasem przemyślane, czasem quick time eventowe. Zostało to zrobione całkiem dobrze na poziomie God of War 2, więc miłośnicy serii nie będą zawiedzeni. W obydwu odsłonach gry Kratos pozna różne dodatkowe czary, kombosy oraz uzbrojenie. Będziemy pieścić wrogów prądem, zamrażać, podpalać, przeszywać włóczniami, miażdżyć wielkimi stalowymi pięściami i tak dalej. Od czasu do czasu napotkamy jakąś prostą zagadkę, której podołać mógłby mózg takiego zabijaki jak Kratos, wielokrotnie obijany. Kilka razy będziemy też musieli unikać pułapek, którym zawdzięczamy obity mózg Kratosa.
Mam jednak jedno zastrzeżenie wobec rozmieszczenia punktów kontrolnych. Kilkukrotnie w obydwu grach zdarza się, że są one zlokalizowane tuż przed przerywnikami filmowymi. Końcowy boss w Chains of Olympus należy do naprawdę trudnych i niejednokrotnie mnie zabił. I za każdym razem musiałem od nowa oglądać dwuminutowy przerywnik. W innym momencie napotkałem kilku przeciwników z tarczami w Ghost of Sparta. Zabili mnie, gdyż nie miałem jeszcze opanowanego sposobu na nich. No i bum! Jeszcze raz przerywnik, który widziałem przed chwilą. Zastanawiałem się, czy twórcy tą cutscenką nie śpiewają mi w twarz. Nie zapominajmy też o niewidzialnym przeciwniku ze wszystkich God of War. Złośliwej kamerze. Słabością obydwu omawianych gier jest też ich długość. Na średnim stopniu trudności Ghost of Sparta ukończyłem w 5 godzin, a Chains of Olympus zajęło mi niewiele więcej. Sytuację ratują nieco wyzwania i areny walki dodane do obydwu gier, ale nie jest to zabawa dla każdego. I oto całe God of War Collection Volume 2. Dla nieposiadających PSP fanów Kratosa jest to pozycja obowiązkowa, która pod względem rozgrywki i fabuły niczym nie ustępuje głównej trylogii. Aczkolwiek osoby, które grały już na PlayStation Portable, nie znajdą tu tak naprawdę niczego nowego. Całość nie jest może dostatecznie długa jak na paczkę dwóch gier, ale mimo to jest to solidny kawałek bardzo epickiej rozwałki, w której Kratos nie tylko zabija różne istoty, ale też i fizycznie krzywdzi mitologię grecką w wielkim stylu. Za tę kulturową rzeźnię zestaw otrzymuje ode mnie solidne 4 na 5. Udanego bezczeszczenia cudzych wierzeń sprzed tysięcy lat. Game on! I tak to się kończy, kiedy prosisz Kratosa o usługę dentystyczną.